Urzędnicy pod pretekstem rozwiązania problemu z przepełnionymi wysypiskami śmieci oraz walki z dzikimi składowiskami odpadów po raz kolejny postanowili sięgnąć do naszych kieszeni, wprowadzić kolejny podatek. Obecnie każdy z nas ma wolny wybór. Istnieje konkurencyjność, dzięki której konsumenci mogą wpływać na obniżanie cen i podwyższanie jakości usług. Sprawa wywozu śmieci leży w naszej gestii, ale rząd i Unia Europejska postanowili to zmienić. Od przyszłego roku zostanie wprowadzony nowy podatek. Podatek śmieciowy. Z zabranych wam pieniędzy gmina opłacać będzie wybranego przez nich monopolistę. Zatrudnionych zostanie po kilkudziesięciu nowych urzędników do obsługi tego podatku. Na przykład w Gdańsku ma być ich aż 40. Zniknie wolny rynek firm obsługujących wywóz naszych śmieci, do którego my jako konsumenci mamy prawo. Nie kryjąc, że opłaty za wywóz śmieci staną się wyższe, bezczelnie wmawia się nam, że to dla naszego dobra. W istocie aparat urzędniczy mianował siebie pośrednikiem pomiędzy firmą wywożącą nieczystości, a nami, klientami, którzy mamy do nich pełne prawo. Mamy tylko płacić. Ucierpią jak zwykle osoby uczciwe i rodziny wielodzietne. Ale to nie wszystko. Wasze pieniądze będą również przeznaczane na budowę i utrzymanie spalarni śmieci, których ma powstać nawet kilkadziesiąt w ciągu następnych kilku lat. W Poznaniu natomiast prezydent Grobelny zadbał, aby podatnicy Unii Europejskiej wyłożyli na tę budowę dla prywatnego inwestora aż 352 miliony złotych. Jaka firma dostanie tą fortunę i czym będą kierowali się urzędnicy przy jej wręczaniu, możemy się tylko domyślać. Ale nasz problem jest jeszcze większy. Istnieje ryzyko, że podobnie jak w przypadku prywatnej firmy, jaką jest MPK Poznań, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, budżet miasta będzie dopłacał do jej funkcjonowania. Jesteśmy stratni w każdym punkcie tego projektu. Ale niby spalarnia ma generować prąd. Pytanie do urzędników. Czy w związku z tym, że dzięki śmieciom ta energia będzie generowana i zasilała będzie lokalną sieć, czy to energetyczną, czy ciepłowniczą, czy nasze rachunki będą niższe? Szczerze w to wątpię. Poza tym, aby spalarnia generowała prąd, musi przetwarzać tony materiałów. Recycling będzie dla nich zupełnie nieopłacalny. Gdzie tu logika i gospodarność surowcami? Nie ma go. Są tylko wyłudzane od nas pieniądze.
Opowiadamy się przeciwko podatku śmieciowemu, ponieważ cenimy sobie wolny wybór i wolny rynek. Sprzeciwiamy się budowie spalarni śmieci, ponieważ wydobywający się z nich dym zawiera siarczany, chlorki, dioksyny, furany i inne substancje chemiczne, które wdychać będą poznaniacy. Nie dajmy się tak traktować. Chcemy zmaksymalizowanego recyklingu. Od tego nic nam się nie stanie. Odzyskiwane materiały mogą być odsprzedawane do firm produkcyjnych. Rozwiązanie to można promować na przykład zmniejszając opodatkowanie dla tych firm. Skorzysta miasto, nie musząc wydawać setek milionów na bezsensowne projekty. Skorzysta środowisko. Skorzystacie wy, nie musząc utrzymywać dodatkowych urzędników i firm. Jednej, która będzie miała monopol na odbiór waszych śmieci, druga, która będzie miała monopol na ich spalanie. Przyłączcie się do naszej inicjatywy. Nie pozwólcie, by system generował monopol i odbierał niezależność w kolejnym aspekcie naszego życia, jakim jest chociażby wywóz naszych śmieci. Nasza wolność i pieniądze powinny być w naszych rękach, a nie na biurkach urzędników.